Możliwe, że wielokrotnie chociażby w szkole słyszeliście o tym, że anonimowość nie istnieje. Oprócz zapewnienia nam anonimowości, dzisiejsza omawiana przeze mnie rzecz pozwoli nam na przykład na dostęp do amerykańskiego Netflixa. Domyślacie się, o czym mówię? Z tej strony Adiutant i zapraszam Was na dzisiejszy film, w którym omówimy sobie darmowego VPN-a. Dobrze, moi drodzy, więc jesteśmy już sobie przy moim komputerze i pierwsze co, no to wpisujemy sobie proton vpn, aby mieć po prostu VPN-a. Więc szukamy sobie tutaj proton vpn, download VPN, darmowy VPN, w to sobie wchodzimy. No i tutaj mamy pobierz proton VPN Free, czyli darmową po prostu wersję Proton VPN-a. Tutaj jak widzimy nie ma wiele opcji, ale no coś za coś, no przez to, że mamy to darmowe, to mamy po prostu mniej opcji, więc wybieramy sobie plan free. No i teraz musimy się zalogować, więc pozwólcie, że się będziemy widzieć, jak ja już się tutaj zaloguję. I konto nam się stworzy, więc wysyłamy sobie oczywiście weryfikację na swojego maila. No i jeżeli ta weryfikacja już się do nas prześle, no to w tym momencie musimy tutaj sobie wpisać kod do zweryfikowania. Dobra, jak już mamy, to sobie wklejamy, dajemy zweryfikuj. Więc ładuje nam się tutaj, jak widzimy, mamy tutaj już instalkę do Windowsa, więc instalujemy to, po prostu download proton vpn i tutaj klikamy sobie for Windows i nam się już pobiera pliczek z proton vpn. Więc dobra, jak nam się to pobrało, to oczywiście odpalamy. Jest to, myślę, klasyczna instalka, nic trudnego. Po prostu klikamy tak, wy tu teraz mieliście czarny ekran przez chwilę, bo niestety tak to działa w OBS-ie. Klikamy sobie wszędzie dalej, no po prostu instalujemy, ja to zainstaluję sobie na domyślnym miejscu. Jeżeli chcecie jakieś inne, no to sobie po prostu zmieniacie lokalizację. Jeśli chcecie to wszystko sobie zainstalować, no i już sobie tutaj prawie kończymy. No i dobra, mamy zainstalowane, klikamy zakończ. No i teraz musimy się oczywiście zalogować, więc ja tutaj sobie wszystko wprowadzę i widzimy się, jak ja już to sobie tutaj wprowadzę. A w zasadzie już sobie to wprowadziłem, więc klikam zaloguj. No i w tym momencie tak naprawdę nam się to powinno do końca załadować i będziemy mieli już dostęp do naszego Proton VPN-a. No i w tym momencie pomijamy sobie przewodnik, bo ja wam to wszystko powiem. Wystarczy, że tutaj jak widzimy te zielone lokalizacje to są przez nas dostępne. Normalnie jakbyśmy wykupili sobie tę wersję premium, nie wiem czy tą większą, czy tą największą wersję premium, to mamy dostęp do większości tych połączeń, ale my przez to, że mamy darmową wersję, możemy się połączyć tylko do Stanów Zjednoczonych, czy tutaj do Holandii oraz do Japonii. Do trzech serwerów, więc załóżmy, że chcemy się połączyć do Stanów, dajemy połącz. Teraz nam się to łączy, za pierwszym razem zawsze będzie się nam najdłużej łączyło. Musicie tam wszystkie te karty sieciowe poprzepinać i tak dalej. Ale w tym momencie już nam się powinno, o, jest charakterystyczny dźwięk. No i jak widzicie, tu już leci nas internet i teraz możemy sobie sprawdzić, więc wpisujemy sobie my IP albo po prostu what is my IP. No i to jest mój publiczny adres IP, wam go chyba zakryję, jeszcze nie wiem, ale wchodzimy sobie na what is my address IP i tu nam pokaże od razu lokalizację, czyli wchodzimy sobie, no i jak widzimy, jesteśmy po prostu w środku Stanów Zjednoczonych, w zasadzie nie w środku, bo jesteśmy gdzieś tutaj na południu, no, w środkowe Stany.
Tutaj koniec północnych w zasadzie, no jesteśmy sobie tutaj w Stanach. Teraz wejdziemy sobie w Proton naszego VPN-a, wchodzimy sobie do Japonii, czyli tutaj klikamy sobie, tutaj musimy sobie schować Stany tą strzałeczką. Wchodzimy w Japonię, dajemy połącz, łączenie z Japonia. I w tym momencie, jeżeli nam się to od razu połączy z Japonią, zaraz powinien być komunikat, a my tutaj damy F5 albo Ctrl F5, żeby nam się od razu odświeżył DNS. O, połączyło się, dajemy sobie Ctrl F5. I w tym momencie to nam się dłużej będzie ładować, bo wiadomo, VPN zawsze daje opóźnienie. I tak samo jak mówiłem, też na Netflixa będziemy mogli się zalogować, bo przez to będziemy mieli lokalizację ze Stanów, a nie z Polski i będziemy mogli sobie oglądać za darmo jakieś filmy, które nie są tutaj dostępne. Więc sprawdziło nam wszystko i jesteśmy, proszę Państwa, w Afryce.
I tutaj rzeczywiście Proton VPN połączył mnie do Japonii, tylko geolokalizator, w którym sprawdzałem, czyli whatismyaddressip.com, pokazało, że jest to niestety Afryka. Tak naprawdę to była Japonia, jest to błąd tylko strony internetowej.
No i ta aplikacja właśnie zapewnia nam takie trzy serwerki z Holandii, z Japonii i z Stanów, więc no w zasadzie to jest tyle. Dzięki temu możemy korzystać sobie z VPN-a, oglądać darmowo filmy na Netflixie, za darmo możemy oglądać sobie, no po prostu mieć prywatność w internecie, tak. Więc no to w zasadzie byłoby tyle w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że cały odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak, zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji. No i mam nadzieję też, że zwiększyłem Wasze takie poczucie prywatności w internecie. Do zobaczenia i cześć!